Okej, whatever. Dobra, pamiętaj, Marcin, to jest bez cięć, więc.
Ale co?
Okej, chodź usiąść.
<laughs> Co za kupon?
Przestań. Okej, hi guys, witajcie na moim kanale.
Ała.
Dzisiaj jest Vlogmas Day 7. Dzisiaj jestem z Marcinem Dubielem i ja muszę coś wrzucić dzisiaj, więc wpadłam na pomysł. Oh my gosh, zobaczmy tam z tyłu, siedzimy jak jakieś debile, <laughs> zobacz na odbicie. Dobra, anyway, szybki, to będzie kilkusekundowy odcinek, I'm so sorry, ja się naprawdę poprawię, obiecuję wam, ale obiecałam sobie, że będę wrzucać dziennie i będę wrzucać dziennie, nawet jeśli to będzie kilkusekundowe, I'm sorry. Okej, stop, Marcin, dzisiejszy odcinek, no Marcin, I'm trying here, ja próbuję, ja się staram. Dzisiejszy odcinek to będzie, no przestań, to nie da, tu nie ma cięć, Marcin. Dzisiejszy odcinek to jest staring contest między mną i Marcinem. Staring contest to jest, <laughs> zobacz, jak my tam siedzimy z tyłu, jak takie sieroty.
Co my w ogóle nagrywamy?
Dobra, w każdym razie, czyli konkurs, kto pierwszy mrugnie. Osoba, kto ma lepszy wzrok, kto dłużej wytrzyma bez mrugnięcia. Kumasz?
Tak.
Okej.
I tyle?
No, that's it. To jest dzisiejszy odcinek.
Ja pierdolę.
Dobra.
A mi się mrugać zachciało.
Jo, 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 jo. Okej. Szybko. Three,
Nie chwilę.
three, two, one. <laughs>
<laughs>
Stupid, wow!
No ja nie dam rady, bo wiem, że mi się mrugać.
To było jakieś 10 sekund, Marcin!
To kto na kciuki, to na kciuki chociaż.
Oh my gosh!
Na kciuki. Dobra, czekaj, to dwa.
Three, two. Czekaj!
Co to jest za odcinek?
<laughs> Dobra, trzymaj wyżej. Three, two. Ostatnio z tą wygrałam, więc teraz też pewnie wygram. Musisz trzymać tak, dobra.
Byłem trzeźwy wtedy?
Tak, three, two, one, go. <laughs> This is so bad. A what mi <laughs> paznokcie mi wbijasz? One, two, three, four, five! Ah! Okay, słuchajcie, I'm so sorry jeszcze raz. Thank you, Marcin, że byłeś ze mną w tym odcinku. I love you guys so much. Bye! <laughs>